Dzisiejszy odcinek upłynie nam na wspomnieniach z czasów dzieciństwa, ponieważ będziemy spożywać takie oto czerwone oranżady.
Mi osobiście kojarzy się z gaszeniem pragnienia po lekcjach WF-u i kupowaniem picia w kubeczku za 20 groszy w sklepiku szkolnym.
O tak.
Spożywało się w dużych ilościach pod wiejskim sklepem w czasie wakacji.
Chyba wszystkie łączyło jedno. One nie mają smaków, one mają kolory.
Nie ma co przedłużać.
Teraz uwaga. No coś tam syknęło.
Tak słabo, słabiutko.
No ale słabiutko rzeczywiście.
Pachnie tak jak oranżada z PRL-u, tak.
Landrynkami, tak jak powinny.
Pachnie jak energetyk.
Nie pachnie dokładnie tak, jak pachniała 25 lat temu.
Pachnie 94.
No.
I odpowiednio się pieni.
Nie no fajnie. Taka sama jak wtedy, moim zdaniem.
Ach, te słodziki.
Nie różni się smakiem.
W porządku, dobre.
Nie wykręca od tego cukru.
No właśnie, nie jest bardzo słodka.
Może nie jest taki smak intensywny jak kiedyś, z tego co pamiętam, ale jeśli chodzi o nachalność tego landrynkowego smaku, to takie 6 na 10.
Ten gaz to jest taki muska po języku.
Przejdźmy do tego składu.
To właściwie jest woda, cukier i aromaty.
No woda, syrop glukozowy.
W 100 ml tej oranżady jest mniej cukru niż w 100 ml coli.
Słuchaj, słuchaj. 0 gramów tłuszczu.
Wow.
No rzeczywiście sporo tego, tych substancji różnych takich. Jaki to ma mieć smak w teorii?
Czerwony.
Mi się przywołują te, ja wiesz, gorące lato, krótkie spodenki, piłka nożna, wiesz, kumple z boiska, no fajna sprawa, no.
Dobrze, to ile byś zapłacił za takie wspomnienie?
Myślę, że między 2,50 a 3 zł, więc postawię 2,80.
Złoty 99.
Ta buteleczka kosztuje jedyne 99 groszy.
99 groszy, no proszę.
Zeta taniej. <laughs>
Rzeczywiście, no bardzo niedużo, to zaraz pójdę, kupię sobie jakąś skrzynkę.
To fajne.
Z czego, uwaga, 59 groszy to jest tak naprawdę koszt oranżady, a 40 groszy to jest kaucja. Czyli może jakbyś zapytał, czy możesz na miejscu, to 60 groszy niecałe.
Ale to jest, czyli... Okej.
59 groszy płacisz za 330 ml oranżady.
To powiem Ci, że nie tylko smak jest jakby powrotem do roku 1991 lub drugiego, ale cenowo również.
Opłaca się?
No mega się opłaca.
Jest to niedrogie, bardzo niedrogie, jest to w miarę dobre, to powiem, że to się opłaca.
Ja jestem w szoku naprawdę, 60 groszy niecałe za taką oranżadę.
Nie, ja też jestem w szoku.
Bardzo mało. Mhm.
Mhm.
Także dla mnie to też się opłaca.
Nie polecam tego, dlatego że to nie jest zdrowy napój po prostu. A lepiej byłoby te pieniądze zainwestować w coś zdrowszego.
A w ten sposób.
No nie polecam, bo to po prostu nie jest zdrowe. Smakowych walorów też nie ma wybitnych. Podsumowując, moim zdaniem to się po prostu nie opłaca. Nawet za 99 groszy.
Jeżeli uważacie, że to się opłaca, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach.
I zasubskrybujcie.